Sprawa wygląda następująco. Jeżeli chodzi o Dragana Paljicia, faktycznie zawodnik jest już, dzisiaj jest prezentacja, zawodnikiem Białej Gwiazdy. Przeszedł badania pomyślnie, badania medyczne. Co do umiejętności, to został pozytywnie oceniony przez dział scoutingu, przez dział sportowy, przez kadrę szkoleniową. I od, od niedzieli, dzisiaj już oficjalnie jest zawodnikiem naszego klubu i będzie nam pomagał już od trzeciej rundy eliminacji Ligi Europejskiej, gdyż no, zawodnik posiada paszport unijny, więc to nie, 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 nie stanowi żadnego problemu. Co do Argentyńczyka Riosa, faktycznie przebywa z nami, przeszedł badania medyczne. Jak, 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 jak bywa z reguły, jeżeli ktoś już przechodzi badania medyczne, to te rozmowy są bardzo zaawansowane. No nie, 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 nie zwykliśmy wyrzucać pieniędzy na badania medyczne, tak tylko dla każdego, więc y, będą toczone jeszcze tutaj na początku tego tygodnia, dzisiaj, jutro rozmowy dopinające do, do, do finalizujące. Jeżeli wszystko przebiegnie pomyślnie, to, to zawodnik zostanie z nami na rok z jakąś tam możliwością dalszej współpracy. Takie nazwisko faktycznie pojawiało się, myśmy byli z nim zainteresowani. Sprawy się o tyle komplikują, że po pierwsze zawodnik nie ma paszportu unijnego i to w obecnej sytuacji utrudnia nam, bo nie ma co ukrywać, chcielibyśmy się wzmocnić już tą linię defensywną, środek obrony na mecz trzeciej rundy kwalifikacyjnej, więc, więc niemożliwością jest fizyczną załatwienie dokumentów uprawniających do podjęcia pracy w Polsce w tak krótkim okresie czasu. Stąd też ta, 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 ta opcja na chwilę obecną nie, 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 nie funkcjonuje. Znaczy ja nie, nie, nie mogę się tutaj na tej sprawie odnieść, bo, bo ja o tej sprawie nic nie wiem. No. Ciężko mi, to jest zawodnik Korony, więc ja nie mogę powiedzieć w tej chwili nic, bo, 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 bo nie ma, nie ma tematu. No, z punktu widzenia działu sportowego to ja bym bardzo chciał, żeby <laughs> duże nazwisko tutaj klub, klub zasiliło, bo, bo klub zasługuje na, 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 na to, żeby w nim grali duży, dużego formatu piłkarze, a co do, co do spraw marketingowych, no to, to nie ma, nie ma, nie ma co ukrywać, że tak, tak jest na świecie, że duże nazwiska przyciągają. Czy tak się stanie, ciężko mi powiedzieć w tej chwili, bo, bo nie, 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 ma, nie jest to na takim etapie, te sprawy nie są na takim etapie, żeby cokolwiek można było powiedzieć.
Żadnej oferty oficjalnej na, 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 jeżeli chodzi o zawodnika Juniora Diaza, nie, taka oferta nie wpłynęła do klubu, więc nie ma, nie, nie ma tematów na, na, na chwilę obecną. Okno jest otwarte, więc z doświadczenia wiadomo, że różne rzeczy mogą się zdarzyć. Niemniej jednak na chwilę obecną mogę potwierdzić zdecydowanie, że, że żadna oferta oficjalna na, na tego zawodnika nie wpłynęła. Oficjalnej, oficjalnej oferty na Piotrka Brożka też nie ma. To jest identyczna sytuacja, jak, jak to są fakty medialne, nie, nie, nie poparte rzeczywistymi jakimiś konkretnymi ofertami z klubów.